Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na przeglądzie rynków. Mamy piątek dziewiątego czerwca. Oczywiście w Polsce trwa długi weekend, stąd też zakładam, że aktywność po Państwa stronie jest ograniczona, no ale rynki tak czy inaczej działają bez żadnych ograniczeń. Oczywiście dziś kalendarz makroekonomiczny jest dosyć skromny, stąd też zmienność, przynajmniej kierując się tym, tym aspektem, powinna być również mniejsza, no ale wiemy, że przy, w aktualnej sytuacji rynkowej drobny komunikat spoza, całkowicie oderwany od, od kalendarza też potrafi wywołać dużą zmienność na rynku. Dobrze, drodzy Państwo, standardowo zanim przejdziemy do wykresów i do analizy technicznej, yy, przypominam o ryzyku. Pamiętajcie, że handel instrumentami finansowymi wiąże się z wysokim poziomem ryzyka. Pamiętajcie również, że treść tego webinaru przekazuje jedynie informacje ogólne, które nie powinny być traktowane jako porada handlowa czy też oficjalna rekomendacja. Dobrze, przejdźmy więc do platformy. <clears throat> Dobrze, platforma powinna być już dla Was widoczna i zacznijmy standardowo od S and P, ale sekundka, bo widzę jakiś mały problem z paskiem. Nie wiem, dlaczego on mi się nie ukrywa. Ok, już powinno być wszystko. O, proszę o sekundę cierpliwości jeszcze. Dobrze, teraz powinno być już na sto procent wszystko w porządku. Możemy w takim razie już bez przeszkód rozpoczynać nasz przegląd rynku. A jeśli chodzi o indeksy, bo od których zawsze zaczynamy, to spójrzmy sobie na indeks S and P, który dzień po dniu zmierza w kierunku pierwszego celu ruchu wzrostowego, który wskazywałem już dobre kilka czy kilkanaście tygodni temu. Jesteśmy już zaledwie kilkadziesiąt punktów od wskazanej strefy, strefy, która oczywiście wyznacza, jest wyznaczona poprzez poprzedni szczyt, z lokalny oczywiście szczyt z sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, jako moment, w którym też zakończyło się to wakacyjne ubiegłoroczne odbicie. I też kierując się zasadami price action, zakładam, że to może być miejsce, w którym pojawi się korekta, która oczywiście nie będzie wpływać na długoterminowe postrzeganie rynku, a mianowicie pamięć wskazuje dalej, że, że moim zdaniem na rynku już obowiązuje hossa i prawdopodobnie, jeśli miałbym decydować, na który scenariusz w długim terminie jest bardziej prawdopodobny, to wydaje mi się, że ten ruch może być kontynuowany później po wybiciu tego, tej właśnie strefy. Tak, ale tak czy inaczej, wydaje mi się, że w tym miejscu można taką potencjalną korektę rozważyć, ponieważ jest jedna rzecz, która mnie nieco niepokoi, a mianowicie fakt, że przy właściwym, przy tej właściwym etapie, przy, przy właściwej hossie na, na rynku akcji powinno to już również być widoczne na rynku obligacji. No a spójrzcie, jeśli chodzi o rynek obligacji, no ciężko mówić, że tutaj ta hossa się zaczęła. Spójrzcie, no od momentu kryzysu bankowego, czyli, czyli od marca tak naprawdę odbicie jest dosyć skromne. W ostatnich zresztą nawet kilku tygodniach raczej dominował, szczególnie w drugiej połowie maja raczej panowały na rynku bardziej pesymistyczne nastroje. Stąd też to budzi moje wątpliwości w kontekście jasnego scenariusza wzrostowego na indeksach, ale o tym może sobie opowiemy w weekend. Wiadomo, że rynki w tym momencie cały czas mają pewne wątpliwości co do dalszych działań Fed i to wynika z faktu, że spójrzcie, jeśli byśmy zobaczyli kolejny raz to na tą tabelkę, która pokazuje najbardziej prawdopodobny kierunek właśnie amerykańskiej rezerwy federalnej i która cały czas najnowsze projekty, projekty zakładają, że w tym roku dojdzie przynajmniej do dwóch obniżek stóp, no a Fed cały czas komunikuje, że tych obniżek nie będzie. O tym sobie będziemy dyskutować w trakcie niedzielnego spotkania, na które serdecznie zapraszam. Zwracam Wam tylko uwagę, żeby tak, żeby tak jeden wniosek zapamiętać, że na rynku obligacji tej hossy jeszcze nie widać, a do właściwego etapu hossy na właśnie, albo stwierdzenia, że hossa na indeksach już obowiązuje, przydałoby się właśnie również obserwacja, że budzi się, budzi się nieco mocniej rynek obligacji. Dobrze, idźmy dalej, spójrzmy sobie ponownie na surowce, bo Mamy dalej bardzo ciekawe, ciekawą sytuację pomiędzy, w relacji między srebrem, złotem a platyną, ponieważ jeśli chodzi o srebro, to tu faktycznie realizuje się ten ostatnio zaznaczony scenariusz, że faktycznie ten sygnał objęcia hossy na ważnym poziomie wsparcia, jednocześnie w poziomie, który pokrywał się z realizacją tego, tej formacji spadkowej, faktycznie ten sygnał dał wystarczający impuls, który prawdopodobnie wystarczy, żeby, żeby dotrzeć do tej strefy oporu. Co będzie dalej, to oczywiście będziemy się zastanawiać w momencie, kiedy już cena ewentualnie dotrze do tej strefy, jakie tu będą pojawiać się reakcje, natomiast tak czy inaczej na razie czekam na zakończenie tego impulsu wzrostowego, przynajmniej do tej strefy. Jeśli chodzi o złoto, to tu również sygnał wzrostowy się pojawił i to pojawił się na ważnym poziomie, bo z jednej strony spójrzcie, złoto wybiło ten ważny poziom, ważną strefę wsparcia, natomiast ta reakcja po wybiciu był spadkowa oczywiście była dosyć ograniczona, mimo że pojawiały się tu sygnały raczej spadkowe. Mam na myśli przede wszystkim czy to tę reakcję, czy to objęcie bessy. No ale zwracałem też uwagę, że gdy pociągniemy linię trendu, to spójrzcie, ona jest, jeśli chodzi o te kolejne korekty, mocno respektowana. Tak też się wydarzyło tym razem. Mamy objęcie hossy właśnie na tej linii trendu, co może wskazywać, że tych głębszych wzrostów nie będzie. Z tym, że z drugiej strony zastanawiam się, ponieważ no, skala korekty była dosyć niewielka i albo złoto jest tak mocne, no albo to jeszcze nie koniec spadków i ta linia trendu była tylko i wyłącznie przystankiem. Jeśli tak kierować się samą zmiennością, no to spójrzcie, porównując tą ostatnią korektę do tej aktualnej, no to przydałoby się jeszcze te kilkanaście czy kilkadziesiąt nawet dolarów korekty, żeby zachować mniej więcej podobną strukturę. Zobaczymy, bo z jednej strony faktycznie, tak już puentując, jest sygnał wzrostowy, ale nie wiem, nie wiem na ile on jest wiarygodny. Na, z rynku platyny na razie realizuje się ten scenariusz zaznaczony wcześniej. Mówiłem Wam tutaj wam, mówiłem Wam o, o formacji podwójnego szczytu, podobnie jak na srebrze, z tym, że platyna wydawała się nieco opóźniona w, w, w stosunku do srebra, ponieważ O ile na srebrze po wyznaczeniu tej formacji podwójnego szczytu doszło do ruchu spadkowego, na, tak na ta platyna długo się, mówiąc kolokwialnie, ociągała z wybiciem tego wsparcia, ale do wybicia doszło. Mieliśmy jeden retest, impuls spadkowy, drugie podejście i znowu impuls spadkowy, przepraszam, znowu, znowu sygnał spadkowy w postaci tej świecy, która zanegowała tę, tę ostatnią. No i aktualnie mamy próbę drugiego impulsu, drugiego ruchu spadkowego w ramach tej struktury. No i zobaczymy, ponieważ na razie wygląda to prospadkowo. Oczywiście w zależności jak zamknie się dzisiejsza, dzisiejsza świeca, ale na razie uznając, że ta świeca się jeszcze tworzy, więc sugerujemy się tylko tymi wczorajszym, wczorajszą i przedwczorajszą świecą. Na razie to wygląda spadkowo. Dobrze, idźmy dalej. Bitcoin. Bitcoin, który cały czas, mówiąc tak kolokwialnie, konsumuje ostatnie niepewności i pozew skierowany przeciwko największej giełdzie Binance i jej prezesowi, czy też założycielowi, z tego co, z tego co pamiętam. Nie, szczerze mówiąc, na, na rynku kryptowalut aż tak, aż tak fundamentalnie nie śledzę, więc, więc, więc też mam nadzieję, że tutaj nic nie przekręciłem, ale technicznie patrząc, cały czas ta struktura spadkowa wynikająca z tej potencjalnej formacji głowy z ramionami jest zachowana. Cały czas nastrój wyznacza na rynku ta świeca spadkowa po wybiciu tej linii szyi. No i dopóki nie mamy negacji tej świecy spadkowej, czyli przynajmniej wyjścia ponad strefę, ponad poziom dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia siedem i pół tysiąca, tak będzie lepiej, to, to cały czas moim zdaniem bardziej prawdopodobne jest wybicie dołem i ruch w kierunku strefy wsparcia w pobliżu dwudziestu trzech i pół tysiąca dolarów za bitcoina. Oczywiście jest to cel wyznaczony przede wszystkim wynikający z, z budowy tej formacji głowy z ramionami. I co ciekawe, jeśli miałoby dojść do realizacji ruchu spadkowego do tej strefy, to prawdopodobnie również może się to pokryć z ruchem w ramach tego kanału spadkowego. Idźmy dalej, spójrzmy sobie na pary z dolarem kanadyjskim, a to dlatego, że po Banku Rezerwy Australii Kanada jest drugim bankiem z wiodących banków centralnych, który zaskoczył, podnosząc stopy procentowe, wcześniej deklarując, że prawdopodobnie kończy już cykl podwyżek. Oczywiście jeśli chodzi o Australię, takich deklaracji nie było, ale tam również analitycy nie spodziewali się podwyżek i to dwukrotnych. Swoją drogą, jeśli chodzi o Australię, to szczególnie stali bywalcy moich programów wiedzą, jak, jak dużą uwagę przykuwam do właśnie działań tam, tamtejszego banku centralnego, ale tak czy inaczej dziś na kanale Admirals pojawi się dedykowany odcinek właśnie sytuacji, jeśli chodzi o politykę monetarną w Australii, ponieważ uważam, że wiele ciekawych wniosków w kontekście również innych banków centralnych można wysnuć. Ale wracając do dolara kanadyjskiego, spójrzcie sobie na zestawienie właśnie dolara kanadyjskiego z euro, ponieważ, a w zasadzie euro z dolarem kanadyjskim, bo tak, tak ta para, takie ta para ma ułożenie. Spójrzcie, po tym ruchu spadkowym pojawił się sygnał wzrostowy w postaci objęcia hossy w pobliżu ważnej strefy wsparcia. Z tym, że nie ma jeszcze jasnego sygnału odbicia ze strony wskaźników, czy odbicia osłabienia tego trendu spadkowego i też mam pewne wątpliwości, czy to nie jest jakaś pułapka, ponieważ no, niepokoi mnie pod kątem ewentualnych sygnałów wzrostowych ten mocny sentyment spadkowy, który miał, który obowiązywał na, na tej parze przez niemalże cały kwiecień. Oczywiście kierując się czystym price action, no to tutaj właśnie można uznać, że mamy, mamy wyraźny sygnał wzrostowy. W kontekście jeszcze tej pary spójrzcie sobie na, na historię, ponieważ kurs tej pary bardzo dokładnie respektuje właśnie, respektuje średnia dwustu, przepraszam, respektuje średnią dwustuokresową E M A, której używamy do, do wyznaczania w takim szerokim spojrzeniu, jaki, jaki trend obowiązuje na danym instrumencie. No i ciekawy jestem, co wydarzy się w kontekście tej średniej teraz, ponieważ mieliśmy małe wybicie. Oczywiście patrząc w przeszłość, ta, tak, to tego rodzaju wybicia nie były jakieś niepokojące i później ruch był kontynuowany, no ale, ale faktycznie warto sobie to uwzględnić i tym bardziej, jeśli to objęcie miało miejsce na tej średniej, to również ono może być wymowne. Więc sygnały do, sygnały do, do potencjalnego odbicia się na tej parze już pojawiają, tak puentując. Spójrzmy na drugą parę z dolarem kanadyjskim, teraz z dolarem amerykańskim, bo tutaj również ten ruch spadkowy dociera do ważnej strefy wsparcia, która kilkukrotnie dawała już właśnie miejsce na, na od, do odbicia, czy sygnał do odbicia.
No i faktycznie, z tym, że no, w tym przypadku trzeba by było z racji na liczbę i różno, różny poziom, różny poziom, z którego te odbicia się zaczynały, trzeba by było tę strefę jeszcze nieco rozciągnąć. No i to oczywiście powoduje pewne ryzyka, szczególnie pod kątem tradingu, bo to by oznaczało, że stop loss, ewentualny stop loss po wystąpieniu sygnału wzrostowego musiałby być bardzo szeroki, bo przy, jeśli by wystąpił na przykład to potencjalne odbicie czy sygnał do, do odbicia wystąpiłby podobnie jak w ciągu przy ostatnich odbiciach tutaj bądź tutaj, no to powoduje, że trzeba jeszcze uwzględnić te dołki w ramach cały czas tej sekwencji. To oczywiście stwarza pewne ryzyka, szczególnie pod kątem um, potencjalnego zysku do ryzyka, tak jak mówiłem, pod kątem bardziej tradingowym, więc trzeba mieć to na uwadze. Z drugiej strony również nie mamy tutaj jasnego sygnału świecowego, bo te trzy ostatnie świece w żaden sposób takimi sygnałami nie są, więc też byłbym ostrożny przy zawieraniu na ślepo, mówiąc kolokwialnie, tutaj jakichś pozycji długich. Poczekałbym na wyklarowanie się w tej strefie bez, bezdyskusyjnego sygnału wzrostowego, jeśli oczywiście wasza analiza wskazuje, że, że ta para powinna rosnąć. Co też moim zdaniem nie jest w stu procentach pewne. Tutaj te same argumenty co na euro Kanadyjczyku. Dobrze, i spójrzmy sobie na kolejne pary. Para, która bardzo rzadko się pojawia u nas na, u nas w programie, dalej z dolarem kanadyjskim, tym razem względem jena japońskiego, ponieważ spójrzcie, tutaj również dotarliśmy do ważnej strefy, tym razem oporu i tu nie ma żadnych wątpliwości, ta strefa jest dosyć wąska, a jednocześnie, a jednocześnie spójrzcie, jak rynek mocno ją respektował, szczególnie jeśli byśmy rozciągnęli na, na wcześniejsze okresy, również to był bardzo ważny poziom. I ważny jest również sposób, w jaki rynek do tej strefy dociera, ponieważ spójrzcie, mamy coraz, coraz węższy zakres wahań w ramach tego ruchu wzrostowego, co przypomina właśnie formację klina zwyżkującego. Klin zwyżkujący jest formacją sygnalizującą potencjalny zwrot, no a z racji, że zbiega się właśnie z tą strefą oporu, to warto właśnie się zastanowić, czy to nie jest moment, w którym być może ten ruch wzrostowy zostanie na jakiś czas odwrócony. Jak na razie nie ma ani wyraźnego sygnału świecowego, mimo że ta reakcja spadkowa była, ale nie ma tutaj jasnego sygnału. Również wskaźniki jeszcze nie sugerują zwrotu.
I tutaj trzeba podkreślić, że żeby też ostrzegam przed takim naciąganiem interpretacji wskaźnika R S I, bo spójrzcie, on co prawda minimalnie musnął poziom siedemdziesięciu punktów, ale spójrzcie sobie w przeszłości, że R S I potrafił wychodzić wyraźnie ponad nawet osiemdziesiąt punktów, stąd też nie szukałbym tutaj na siłę żadnego, żadnych sygnałów, również ze strony M A C D nie ma jeszcze ani wystarczającego odchylenia od, od strefy zero, no i przede wszystkim nie ma również sygnału w postaci przecięcia linii sygnalnej przez linię M A C D. Ważne więc jest, że jesteśmy faktycznie w ważnym miejscu, ale na jakieś jasne scenariusze przyjdzie czas, kiedy, kiedy pojawi się jasny sygnał spadkowy, którego na razie nie ma. Widzę, że pojawił się komentarz na czacie. Proszę jak zawsze o, o chwilę cierpliwości. Będzie czas na, na pytania na koniec. Oczywiście na, na każde odpowiem. Ale chciałbym jeszcze pokazać Wam jedną parę z jenem, a mianowicie funta do jena, ponieważ na tej parze cały czas funt jest wyraźnie silniejszy od jena i to mimo tych licznych sygnałów generowanych przez M A C D, ponieważ spójrzcie, w ramach nawet tylko tego ruchu wzrostowego mieliśmy trzy okresy, w których histogram zaświecił się na czerwono, czyli M A C D wygenerował sygnał spadkowy. Z tym, że spójrzcie, w tym okresie R S I tych sygnałów spadkowych nie generował, więc właśnie ważna jest ta wspomniana już wielokrotnie przeze mnie filtracja sygnałów generowanych przez M A C D. Jeśli chodzi o sam czysty wykres, cały czas tutaj obowiązuje ruch wzrostowy. Mamy, mieliśmy prowzrostową reakcję po wybiciu kolejnej strefy oporu, więc też o żadnym ruchu spadkowym na tej parze jak na razie nie możemy mówić. I na zakończenie jeszcze jedna para, a mianowicie, o sekundka, bo gdzieś mi się układałem ją przed spotkaniem, cały setup i widzę, że mi gdzieś to musiało umknąć, więc na tym w takim razie zakończmy i parę funt do jena, przepraszam, funt do franka zostawię sobie na weekend, a tylko rzut okiem spójrzcie na, na wskazany w niedzielę setup wybicia z formacji głowy z ramionami. Jak na razie prawdopodobnie ten scenariusz wygląda na to, że będzie zrealizowany, ponieważ do, do strefy wsparcia brakuje niewiele, a korekt-, korekty, które się pojawiły, nie zagrażają temu spadkowemu impulsowi. Wszystko wygląda na razie prospadkowo. Oczywiście proszę pamiętać, że, pamiętać, że to nie jest żadna sugestia, a, a na ewentualne zajmowanie pozycji krótkich jest już zdecydowanie za późno. Dobrze, spójrzmy na czat.
O, dzięki za kac. W porządku, nie ma, nie ma sprawy. Jeśli chodzi o właśnie, bo pojawiały się pytania na czacie YouTube'owym odnośnie um, pytań odnośnie, odno, pytania odnośnie innych, innych instrumentów, które y, mogły być przedmiotem tej, tych analiz, które przeprowadzam codziennie, czy, czy, to, czy to w trakcie tych webinarów edukacyjnych, to jak zawsze proszę pisać komentarze pod właśnie nagraniem na YouTube. Ja zawsze każdy komentarz staram się uwzględnić również w programach. Dobrze, bardzo Wam dziękuję za uwagę. Życzę udanego czy udanej sesji handlowej jeszcze dzisiaj, no i przede wszystkim udanego weekendu. No i słyszymy się w niedzielę o dwudziestej. Do usłyszenia.